Ale fajnie, płynę sobie z moją bestii Tiną, taką czaderską łódką, ale jest super! Wow, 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 ale ona się rozpędza! Ej, nie umiem nad nią zapanować, co się dzieje?
O, o, Nina, co ty zrobiłaś? Ty nie mogłaś zahamować na tej łódce? Przecież my się rozbiłyśmy. Co my teraz zrobimy?
O nie, moja łódka, dlaczego ona się pali? Ona była nowa, co się z nią stało? Chyba już tego nie uratujemy. Wylądowałyśmy na jakiejś wyspie.
Tutaj są rozrzucone różne rzeczy. Na przykład widzę jakieś banany. Ej, i jest noc. Jesteś głodna?
Jeszcze nie jestem głodna, ale może widzowie wy zostawcie łapeczkę do góry. Każda łapeczka do góry to jest jeden banan więcej.
No i jeszcze jest noc. My musimy teraz na siebie uważać. O, tutaj widzę jakąś puszkę z zupą. A nie, to jest fasolka.
Czekaj, czekaj, to jest jakaś wielka wyspa i my tutaj trafiłyśmy. Serio, mamy tutaj przetrwać. O, są banany. Dobra, wezmę sobie, bo już powoli będę robić się głodna.
Musimy przeszukać całą tą wyspę. Ej, czy ja znalazłam jakieś chipsy? Nie wierzę, chipsy, ale super!
Chipsy na wyspie to jest prawdziwy rarytas. Ej, podziel się trochę.
Nie, ja sobie zjem je sama. O, ale były pyszne.
Czekaj, czekaj, mi się tutaj pojawiły jakieś zadania, że musimy odwiedzić dwie wyspy, wtedy dostaniemy kasę. Następnie musimy znaleźć jakiś tajny bunkier i znaleźć laboratorium. Za to dostaniemy kasę i może kasa się nam przyda, bo będziemy mogły kupić sobie nową łódkę i stąd uciec.
Nina, pomocy! Ktoś mnie goni! Jakieś, nie wiem, dwie osoby! Co się dzieje? Pomóż mi jakoś!
Zostawcie nas! Ej, to są jakieś zombiaki czy co? Jacyś bezdomni, oni zaatakowali nas! Ej, dobra, może oddamy im nasze banany, oni chyba są głodni.
Ja wchodzę na górę. Szybko, szybko, szybko. Trzeba się schować przed nimi. Mam tutaj jakąś broń.
O nie, znowu mnie gonią! Zostawcie mnie, zostawcie mnie, chyba muszę ich pokonać! A masz, a masz ty! Zostaw mnie! Jest, rozwaliłam go! Ani się waż!
Deszcz meteorów? Czy one będą spadały na nas z nieba? Przecież ja nie mam żadnego schronienia jeszcze wybudowanego.
Tina, chodź do mnie, jestem w jakimś helikopterze opuszczonym, który chyba też tutaj spadł i są tutaj te zombiaki! Rozwalam ich! Rozwalam! A masz, a masz! Jest! Padła. I jeszcze jedna! A masz, a masz! O!
Ja mam też taki mega fajny miecz. Dobra, wejdę sobie może na górę, będę tutaj wszystko widziała. Ja nie wiem, gdzie jest moja bestia Nina, ja się zgubiłam.
No ile tych zombiaków tu jeszcze będzie? Dajcie mi spokój. Dobra, teraz już skończyły się żarty. Muszę zjeść i muszę zdobyć pieniądze. Ja serio chcę stąd uciec. To mi się w ogóle nie podoba. Tina, gdzie jesteś? Ja mam mało zdrowia.
Muszę znaleźć Ninę. Wejdę tutaj na tą największą skałę, będę wtedy może ją widziała. Hej, jestem tutaj na szczycie takiej ostrej góry, ale nie widzę cię, moja bestii.
Tina, ja znalazłam tutaj jakiś biwak i tutaj są namioty i dużo jedzenia i dostałam też plecak z jakąś matą. Tu chyba będziemy mogły się wyposażyć w różne rzeczy, ale czekaj, zombiak mnie znowu goni! Zostaw mnie! A!
Czekajcie, czy ja jestem na innej wyspie niż Nina? Czy może ja wpadłam do wody i fale mnie tutaj przyniosły? Nina, ja chyba widzę twoją wyspę, ona jest taka duża, ja jestem po drugiej stronie.
Nie, ale nie mam żadnej łódki. Czy ja mogę tutaj wskoczyć do tej wody? Dobra, płynę do ciebie!
Szybko, bo ja padłam, zabrali mi plecak, okradli mnie, te zombiaki zabrały wszystko, co udało mi się zdobyć i znowu mam wszystko na zero. Zobaczcie, został mi tylko pistolet. Ej, ale gdzie jest ten namiot? Muszę zdobyć jedzenie.
Widzę cię, moja bestia, tutaj biegałaś, ja tutaj wyszłam z wody. Tutaj jestem, Nina, za tobą, z tyłu skaczę, zobacz!
Jest, nareszcie się odnalazłyśmy. Było blisko i myślałam, że już po nas. Słuchaj, musimy, musimy to przetrwać, to jest dziewiąty dzień, a tu się dzieją takie straszne rzeczy, ja już tu nie chcę dłużej być.
Zjedz sobie te chipsy, bo ty chyba jesteś trochę głodna. Zjedz sobie coś, będzie ci wtedy lepiej.
Może przedostaniemy się na jakąś wyspę, w końcu musimy coś poszukać, jakiś bunkier. Ja miałam kod do bunkra, ale niestety ten zombiak mnie pokonał, on jest taki silny.
Chodź tutaj, ja się ciebie nie boję! Słyszysz? Dostaniesz! Dostaniesz ty, a masz ty!
Co się dzieje, Tina? Zalewa wyspę! Jakaś fala przyszła! Aaaa!
Nina, ja byłam gdzieś pod wodą! Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię, moja bestii!
Może wejdę na tą wieżę widokową i z góry będę patrzeć. Może tutaj dojrzę gdzieś Tinę. Cały czas nas rozdzielają. Bardzo ciężko przetrwać jest na tej wyspie. Jest tutaj dużo zombiaków i dużo różnych dziwnych rzeczy. Ja już chcę do domu.
Widzisz mnie? Jestem tutaj na dole! Nina, tutaj!
O tak, jesteś. Chodź, może przedostaniemy się na jakąś wyspę.
Ja bym sprawdziła tą małą wysepkę. Tam się świeci jakieś światło, może tam są jacyś ludzie i nam pomogą. O nie, ktoś cię atakuje! Szybko do wody, może nas nie złapią!
Co jest? Te zombiaki też potrafią pływać!
Ile jest tych zombie, co one tutaj robią? Ale patrz, jak jesteśmy w wodzie, one nas nie dosięgają.
Musimy płynąć trochę głębiej, dzięki temu nas nie... A, zaatakowali mnie, Tina! A masz, a masz! Padajcie! Rozwalam ich w wodzie!
O nie, ile ich tutaj jest! Cała armia zombie! Zostawcie mnie!
Szybko dopłynęłam na jakąś wyspę, mam tutaj jakąś broń, teraz jest taka mocniejsza. A, a, jestem wkurzona! Gdzie jesteście, zombiaki? No chodźcie, chodźcie, teraz się boicie, co? Jestem teraz na górze, ale mam tylko cztery procent jedzenia, więc muszę sobie zjeść, muszę się zapchać. Dobra, fasolka, om niom niom, to jest jedyne, co mamy tutaj takiego dobrego do jedzenia. W sumie już nie jest to dobre, bo jem to czternasty dzień, ale mam też jakieś chipsy. Muszę też coś zostawić, bo może moja bestia będzie głodna. Tina, gdzie jesteś? Ja widzę w tle, że jest laboratorium i bunkier!
Ja też widzę takie napisy. Laboratorium, bunkier, strażnica i coś takiego, tylko ja nie mam w ogóle jedzenia, ja się boję tam płynąć.
Tina, wynurz mi się, widzę cię, tu jesteś, tu jesteś! Czy to jest jakiś zombiak? No to jest! O nie, ile ich tutaj przyszło!
Nina, ja nie jestem pod wodą, ja jestem na takiej malutkiej wysepce. Do kogo ty poszłaś? Ty chyba pomyliłaś mnie z zombie.
Tina, ale widzę, że na jednej wyspie jest jakiś dom. Może tam się przedostaniemy? O nie, znowu nas zalewa tsunami!
Dobra, jest noc, tutaj pewnie będzie bardzo dużo zombie, ale ja muszę spróbować udać się do tego bunkru. Spróbuję tam pobiec, może nikt mnie... Nie, no tsunami znowu, co to ma być?
Tina, udało mi się wrócić na tą wyspę i tutaj jest kod bunkra, zanotuj dwa jeden dziewięć trzy, może to się przyda.
Może w tym bunkrze jest ukryte coś, może tam jest jakaś łódka i dzięki temu uda nam się uciec. dwa jeden dziewięć trzy.
dwa, jeden, dziewięć, trzy. Dobra, ja to bardzo szybko wpiszę. Szybko. dwa, jeden, dziewięć. Nie! Zombie mnie atakuje! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ja chcę tylko wpisać kod. Ty też mnie zostaw. A masz, dobra. dwa, jeden, dziewięć, trzy i zielone. Czy otworzę? Otworzyłam bunkier. Udało się, Nina!
Tina, biegnę do ciebie, widzę, tam jest napis bunkier, a ty tam weszłaś na samą górę, to jest tam?
Ten bunkier jest na dole! Na samym dole! O nie! Zombie cię gonią i to ile? Ja nie mam tyle amunicji na nich!
Spokojnie, damy sobie radę, możesz zamknąć te drzwi na chwilę, żebyśmy miały chwilę spokoju. Czy nie da się tego zamknąć?
Niestety nie da się ich zamknąć. Musimy wszystko stąd zebrać. Bierzemy sobie wszystkie jakieś jedzonko i musimy chyba uciec gdzieś na górę.
Chodź tutaj, wejdziemy po tych drabinkach, tam na strażnicę.
Dobra, idziemy na samą górę, a tutaj w ogóle są wielkie te... Ej, ty poszłaś gdzieś indziej? Halo, nie widzę cię, Nina. Ja tylko widzę, że zombie do mnie idzie, a nie ty. A, masz ty!
Chodź, Tina, tutaj po tych drabinkach, widzisz, jestem tutaj na górze. Musisz tu się wspiąć i na sam szczyt postaramy się dostać, to będzie też bezpiecznie, jak przyjdzie tsunami.
Masz rację, dobra, już cię widzę. Idę tutaj z tobą na górę. Wow, osiemnaście dni już minęło. Ja nawet nie wiem, kiedy tak szybko to zleciało.
I jesteśmy, zobacz, możemy też wspiąć się jeszcze wyżej. Co to jest za strażnica?
Ej, no stąd to widać wszystko, widać calusieńką wyspę. Jakby jakieś zombie tutaj do nas chciały wejść, to ja tego nie widzę. To jest za wysoko.
Dobra, tutaj chyba mamy chwilę odpoczynku. Wreszcie możemy się najeść. I też napiję się trochę wody. Ja jestem taka zmęczona uciekaniem przed tym zombie już dziewiętnasty dzień.
Ja też się napiję wody, ale ja chyba coś słyszałam, tak jakby się wspinały tymi drabinkami do nas te zombie.
A co to w ogóle jest? To jest jakaś kula do kręgli? Po co mi coś takiego?
To jest kokos, Nina, to się je przecież i można z tego też wypić wodę kokosową.
Po co mi kokos na wyspie? Ja już bym wolała kulę do kręgli, żeby rzucić tą kulą w tych zombiaków.
Ej, a może spróbujemy się tam przedostać po tym długim moście? Co ty na to? Może zejdziemy tutaj na dół.
A, spadam! Dobra, udało się, zeszłam. I co, idziemy tym mostem? A co jeśli on się zawali?
Widzowie, dajcie nam teraz łapeczkę w górę, to nam doda trochę odwagi. Każda łapeczka w górę to jest więcej odwagi dla nas. Widzicie te wszystkie meteoryty? My tylko musimy przejść tym mostem szybko.
To biegniemy! Dawaj, Tina! Ej, zobacz, jakie tsunami, jaka fala nadchodzi!
Ej, co to jest za wielka wieża? Ej, to tam na dole jest jakaś darmowa łódka. Patrz, tutaj z góry ją widać. Darmowa łódź, jakaś taka trochę dziurawa.
Ej, świetnie, ale zobacz, tutaj też jest jakiś helikopter, tylko szkoda, bo on wygląda, jakby też tutaj przypadkiem trafił i się rozbił. Niestety chyba nim nie odlecimy nigdzie.
Ale za to w środku były znowu chipsy, więc chociaż sobie... O nie! Spadłam na dół. Zombie mnie gonią!
Tina, co ty zrobiłaś?
Zombiaki teraz się dowiedzą, gdzie my jesteśmy, a to był nasz tajny plan.
Wchodzę szybko na górę, one aż tak mnie mega nie goniły, ale chyba musimy się przedostać na tą łódkę. Będziemy musiały chyba tam jakoś zejść, Nina.
O, dobrze, że już jesteś, to słuchaj, co teraz? Skaczemy tam i przedostajemy się tą darmową łodzią gdzieś?
Ja na razie tutaj wchodzę na górę, bo tu jeszcze jest jakiś zapas jedzonka, ale nie mogę tam wskoczyć, no. Eee.
Lepiej się najedzmy, bo nie wiemy, co nas czeka. To już dwudziesty trzeci dzień, jestem taka zmęczona.
Dobra, możemy iść do tej darmowej łódki drewnianej. Spróbujemy gdzieś nią odpłynąć. Tam jest jakaś mała wysepka, widzisz w oddali?
Tak widzę i tam jest chyba jakiś dom, tak mi się wydaje, albo i nie. Nie wiem, czy dobrze widzę, bo jest ciemno.
Nina, lepiej nie skaczmy na dół. Ty widzisz, ile zombie jest tam pod nami. Ja sobie oddaliłam. One wszystkie wiedzą, że tu jesteśmy.
O, o, najgorsze jest to, że patrz, jak one próbują wskoczyć na górę! O nie, mamy przechlapane!
No nie, jak my teraz to zrobimy? Musimy jakoś je dosięgnąć, rozwalić i dopiero wtedy sobie wejść na tą łódź.
Wiesz co, Tina, ja się nie boję, zróbmy to, to jest nasza jedyna szansa. Musimy tam wskoczyć do tej łodzi i odpłynąć. Gdzie jesteś, Tina? Tina, gdzie jesteś? O nie, ty mnie znowu zostawiłaś?
Zombie wchodzą tutaj! Nina, uciekaj do góry! Weszły do nas! Szybko, szybko, szybko po drabinkach. One zaczęły się tutaj przedostawać.
To dawaj, jestem gotowa, akurat zbliża się tornado, nie!
Chodźcie tutaj, zombie, ja jestem na was gotowa, ja się was wcale nie boję. No, gdzie się chowacie? Tutaj jesteś, a masz ty! A masz, dostaniesz i rozwalony leży. Gdzie są kolejne? No, dawajcie tutaj.
Tina, gdzie jesteś? Nagle przestałaś się odzywać, nie wiem, gdzie jest moja bestia, ale tam jest ta darmowa łódź. Biegnę szybko! Szybko, może mi się uda, muszę ją zdobyć. A, zombiaki mnie gonią!
La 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 la, a ja sobie płynę, płynę sobie na tą wyspę i jestem bezpieczna, nikogo tutaj nie ma. Chyba udało mi się uciec.
O, udało się, gdzieś dopłynęłam. Nie wiem, co to jest za miejsce, ale te zombiaki prawie sprawiły, że znowu padłam. Ej, co to jest za miejsce? Gdzie ja jestem? Gdzie jest moja bestia Tina? Jakieś domy. Ktoś chyba tutaj miał kiedyś swój dom i chyba tornado przyszło, zobaczcie.
Jestem na tej małej wysepce, ale nie ma tutaj Niny, ale też nie ma zombie, to jest plus. A tam w oddali widzę jeszcze kolejną wyspę. Chciałabym tam pójść, tylko nie chcę iść bez mojej bestii.
Ech, czuję się taka samotna, jestem sama na wyspie już prawie trzydziesty dzień. Są zombiaki, nie wiem, gdzie jest moja bestii Tina. Co ja mam tutaj zrobić? Mam tylko ciągle jeść fasolkę i chipsy.
O nie, zombie jakie przyszły mnie zaatakować. Nie dam się wam! Słyszycie? Nie dam się wam! Rozwalę was wszystkich! Nie dorwiecie Tiny!
Halo, przepraszam, jest tutaj ktoś może? Chciałabym, żeby ktoś mi pomógł. Potrzebowałabym chociaż jakąś łódź albo tratwę, żeby przedostać się do mojej bestii Tiny.
Może wejdę na górę i tak Nina mnie usłyszy. Nina! O! O, widzicie tą falę? O nie, o nie, czy ja ją przeskoczę? O nie, ja dostałam tą falą!
Mam teraz strasznie mało życia, muszę coś koniecznie zjeść.
Pomyślałam, że dopłynę może na tą skałę taką, na ten wielki głaz w wodzie. Może tutaj zobaczy mnie moja bestia Tina. Musi być jakiś sposób. Nie poddam się. Jestem już tu prawie miesiąc, mam dość, chcę się stąd wydostać. Wchodzę, jestem na szczycie. Halo, Tina, słyszysz mnie?
Ej, ja chyba coś słyszę. Słyszycie to, widzowie, jakieś takie krzyki? Ej, tam coś skacze na tej wielkiej skale?
Tina! Słyszysz mnie? Jesteś tutaj gdzieś, Tina!
Ej, tam normalnie jest moja bestia na skale, ona tam skacze, ja ją widzę. Tylko mam mały kłopot. Tutaj, jak zobaczycie, pod wodą czekają na mnie zombie, a ja nie mam już amunicji.
Wskakuję do wody i płynę do mojej bestii! Dobra, jakoś, jakoś się uda. Nie wiem, słyszałam ją. Dopłynę, dam radę.
Dobra, wskoczyłam do wody, jestem maksymalnie na samym dnie. Widzę coś, coś tam płynęło. Czy to była moja bestia? Nina, tutaj na pewno za mną są z tyłu zombiaki. O, o!
Tina, to ty, to ty jesteś, widzę cię. Przepłynęłaś po mnie, szybko wskakuję do ciebie. Wow, jeju, co się dzieje?
Nina, czemu nie siadasz do mnie na łódkę? Teraz te zombie tutaj płyną. Szybko, szybko wskocz i uciekamy. Musimy uciekać. Patrz, ile ich nas atakuje. Cała armia zombie. Nie, moja bestia została rozwalona i te zombie wchodzą mi na łódź. Muszę uciekać. Czemu nie mogę płynąć? Pomocy! Utknęłam. Zostaw mnie, ty zombiaku! Nie! Nie rozwalaj mnie! Co one robią? Patrzcie! One pchają mi łódkę. Dobra, płynę.
No niestety mi nie udało się przetrwać. Padłam, ale ciekawe, co się stało z Tiną. Zobaczcie to na jej kanale, bo ona też nagrywa. Sprawdźcie, czy ona przetrwała i udało jej się wydostać z wyspy. A ja już wezwałam pomoc i czekam teraz na helikopter, bo niestety sobie nie poradziłam. Widzowie, dzięki, że oglądaliście i widzimy się jutro. Pa!